Witajcie na kanale Opowieści po Czterdziestce. Jeśli to twoje pierwsze spotkanie z tym miejscem, usiądź wygodnie. Pozwól sobie na chwilę ciszy i zanurzenia w historii, która mogłaby wydarzyć się w życiu niemal każdego z nas. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta słuchasz tej opowieści. Te słowa często łączą ludzi bardziej, niż nam się wydaje. A teraz nowa historia. Historia o zaufaniu, o wyznaniu, które nie przynosi ulgi i o prawdzie, która zaczyna niepokoić właśnie wtedy, gdy wydaje się kompletna. Ona przyznała się sama, bez nacisku, bez konfrontacji, bez tego jednego momentu, w którym druga osoba zostaje przyparta do muru i nie ma już gdzie uciec. Po prostu przyszła i powiedziała. W zwyczajny wieczór, w zwyczajnej kuchni, przy stole, który pamiętał setki naszych rozmów, i tych ważnych, i tych zupełnie nieistotnych. Światło było zbyt jasne jak na porę dnia, a jednocześnie zbyt słabe, by cokolwiek naprawdę rozjaśnić. Zauważyłem to dopiero później, gdy próbowałem sobie przypomnieć każdy szczegół tej chwili, jakby precyzja wspomnień mogła zmienić sens jej słów. Nie patrzyła na mnie, gdy mówiła. Skupiła wzrok na swoich dłoniach, splecionych luźno, bez napięcia. To było pierwsze, co mnie zaniepokoiło. Brak napięcia, brak strachu, jakby mówiła o czymś, co już dawno przestało w niej boleć, albo co nigdy nie bolało w taki sposób, w jaki powinno. Powiedziała, że mnie zdradziła. Jedno zdanie, bez dat, bez imion, bez dramatycznych szczegółów, zawisło między nami. Ciężkie, ale dziwnie, puste. Czekałem na falę, na uderzenie w klatkę piersiową, na gniew, na pytania, na ten wewnętrzny chaos, o którym zawsze się mówi. Ale nic takiego nie przyszło. Była tylko cisza i coś jeszcze. Subtelne uczucie, którego wtedy nie potrafiłem nazwać. Dziś wiem, że to było zwątpienie. Nie dlatego, że jej nie wierzyłem. Właśnie dlatego, że uwierzyłem zbyt szybko. Siedziałem naprzeciwko niej i nagle dotarło do mnie, że to wyznanie nie ma w sobie tego, co zwykle towarzyszy prawdzie wypowiadanej po raz pierwszy. Nie było w nim ulgi, nie było drżenia, nie było nawet cienia próby usprawiedliwienia się. Jakby zdrada była tylko fragmentem większej opowieści, a ona zdecydowała się podać mi jeden akapit, resztę zostawiając dla siebie. Zauważyłem, że mówi w czasie przeszłym, zamkniętym, jak o czymś zakończonym, uporządkowanym, przepracowanym. To mnie uderzyło najmocniej.
Bo ja wciąż siedziałem w teraźniejszości, w tej jednej chwili, w której świat powinien się zatrzymać, a ona zdawała się już kilka kroków dalej. Nie zapytałem dlaczego, nie zapytałem kiedy. Te pytania pojawiły się później, długo po tym, jak przestała mówić. Wtedy jedyne, co czułem, to dziwne wrażenie, że zostałem zaproszony do rozmowy, która zaczęła się beze mnie i skończyła, zanim zdążyłem zrozumieć jej sens. Pomyślałem, że może to szok, że emocje przyjdą później, że mój umysł po prostu jeszcze nie nadąża, ale im dłużej siedzieliśmy w tej kuchni, tym wyraźniej docierało do mnie, że coś się nie zgadza. Nie z samą zdradą, z jej formą, z tym, jak została mi podana, jak gotowy fakt, a nie rana. Patrzyłem na nią i próbowałem połączyć ten obraz z kobietą, z którą żyłem przez lata, z drobnymi rytuałami poranków, z milczeniem wieczorów, z tymi wszystkimi chwilami, które uznaje się za oczywiste, dopóki nie zaczynają się rozpadać. I po raz pierwszy poczułem, że być może zdrada nie była początkiem końca. Być może była tylko momentem, w którym coś zostało nazwane, zbyt prosto, zbyt wygodnie. Kiedy w końcu wstała od stołu, zrobiła to spokojnie, jakby zakończyła rozmowę, a nie wyznała coś, co powinno zmienić nasze życie. Zostałem sam, wciąż siedząc na tym samym krześle, patrząc na blat stołu i myśląc o tym, że prawdziwy niepokój nie pojawia się wtedy, gdy słyszysz najgorsze słowa. Pojawia się wtedy, gdy te słowa nie wywołują tego, co powinny. I wtedy po raz pierwszy przyszła mi do głowy myśl, od której nie potrafiłem już uciec, że to, co usłyszałem, być może było tylko wersją prawdy, a nie całą prawdą. Długo siedziałem sam w tej kuchni, choć w końcu zgasiłem światło i przeszedłem do salonu. Nie dlatego, że chciałem być sam, ale dlatego, że nie potrafiłem być z nią w tej samej przestrzeni. Nie było we mnie gniewu, który kazałby trzasnąć drzwiami. Nie było żalu, który domagałby się słów. Była tylko ta jedna myśl, uporczywa jak kropla spadająca w to samo miejsce. Coś tu nie pasuje. Zdrada powinna boleć inaczej. Powinna mieć ostrze, które rozcina nagle, brutalnie, bez ostrzeżenia. A to, co dostałem, było jak tępy nacisk. Nie krwawiło, ale nie pozwalało oddychać. Leżałem na kanapie, wpatrując się w sufit, którego drobne pęknięcie znałem od lat. Pojawiło się jeszcze wtedy, gdy wprowadziliśmy się do tego mieszkania i obiecywałem sobie, że kiedyś je zamaluję, jak wiele innych rzeczy.
Teraz to pęknięcie wydawało mi się nagle symbolem czegoś większego, drobnego defektu, który ignorowany przez lata w końcu zaczyna przyciągać całą uwagę. Myślałem o tym, jak ona powiedziała te słowa, o tym, jak bardzo były gładkie, jakby zostały wielokrotnie wypowiedziane w myślach, zanim trafiły do mnie. Próbowałem odtworzyć w pamięci ostatnie miesiące. Szukałem znaków, które teraz, z perspektywy wyznania, powinny być oczywiste. Spóźnienia, zmęczenie, cisza. Ale im dłużej grzebałem w tych wspomnieniach, tym bardziej zdawałem sobie sprawę, że one nie układają się w historię zdrady. Raczej w historię oddalania się, powolnego, niemal niezauważalnego. Jakby ktoś bardzo ostrożnie przesuwał meble w pokoju o kilka centymetrów dziennie, aż w końcu nie poznajesz własnego domu. Najbardziej niepokoiło mnie to, że nie czułem się oszukany. Czułem się pominięty. Jak widz, który przyszedł do kina w połowie seansu i dostał streszczenie zamiast filmu. Zaczynałem rozumieć, że jej zdrada mogła nie być aktem przeciwko mnie. Mogła być ruchem w zupełnie inną stronę. I to było trudniejsze do przyjęcia niż klasyczne poczucie zdrady. Następnego dnia rano obudziłem się wcześniej niż zwykle. W mieszkaniu panowała cisza. Ten rodzaj ciszy, który nie jest spokojny, tylko zawieszony. Słyszałem, jak ona krząta się w łazience, jak odkręca wodę, jak odkłada szczoteczkę do zębów. Zwyczajne dźwięki, a jednak każde z nich brzmiało teraz jak coś obcego. Gdy weszła do kuchni, spojrzała na mnie tak, jakbyśmy dzień wcześniej rozmawiali o pogodzie, a nie o czymś, co powinno zmienić wszystko. Uśmiechnęła się lekko. To mnie zabolało bardziej, niż się spodziewałem. Zrozumiałem wtedy, że ona już odbyła swoją wewnętrzną rozmowę, przeżyła ją, przetrawiła. A ja dopiero byłem na początku drogi, której ona zdążyła się pozbyć. To tworzyło nierównowagę, której nie dało się wyrównać jednym pytaniem. A jednak jedno pytanie zaczęło narastać we mnie coraz wyraźniej. Choć wciąż nie potrafiłem go wypowiedzieć na głos. Dlaczego teraz? Dlaczego sama? I dlaczego w taki sposób? W ciągu dnia łapałem się na tym, że analizuję jej gesty z nienaturalną uwagą. Każde spojrzenie, każdy ruch dłoni, każde zawahanie. Jakbym nagle stał się badaczem jej zachowania, a nie mężczyzną, który dzieli z nią życie. Zauważyłem, że jest spokojna, uporządkowana. Jakby przyznanie się do zdrady było dla niej zamknięciem pewnego etapu, a nie jego początkiem. Ta myśl nie dawała mi spokoju, bo jeśli zdrada była końcem, to co było przed nią? I co było prawdziwym początkiem wszystkiego? Wieczorem, gdy siedzieliśmy razem w salonie, cisza stała się niemal namacalna. Próbowałem ją przerwać, mówiąc o rzeczach zupełnie banalnych, ale każde słowo brzmiało fałszywie. W końcu zapytałem, czy chce mi coś jeszcze powiedzieć. Spojrzała na mnie długo, z uwagą, której wcześniej u niej nie widziałem. I wtedy poczułem, że balansujemy na granicy czegoś znacznie większego niż zdrada. Jej odpowiedź była krótka. Powiedziała, że powiedziała już wszystko, co było ważne. To zdanie utkwiło we mnie jak drzazga. Wszystko, co było ważne. Dla kogo? Dla niej? Czy dla mnie? Po raz pierwszy dotarło do mnie, że być może nasze definicje prawdy zaczęły się różnić na długo przed tym wyznaniem, że ona mówiła z miejsca, w którym już mnie nie było i że jej zdrada mogła być jedynie językiem, którym próbowała nazwać coś, czego nie potrafiła mi powiedzieć wprost. Tej nocy nie spałem prawie wcale. Leżałem obok niej, słuchając jej spokojnego oddechu i zastanawiałem się, jak to możliwe, że ktoś może być tak blisko, a jednocześnie tak daleko. Zdrada przestała być w moich myślach głównym problemem. Stała się znakiem ostrzegawczym, czerwonym światłem, które zapaliło się zbyt późno, by coś jeszcze zatrzymać, ale wystarczająco wcześnie, by zmusić mnie do zadania sobie pytania, którego wcześniej unikałem. Kim ona była, zanim postanowiła mi powiedzieć tylko część prawdy? I wtedy zrozumiałem, że jeśli chcę naprawdę zrozumieć to, co się stało, nie mogę skupić się na zdradzie. Muszę cofnąć się znacznie dalej, do momentów, które wydawały się nieistotne, do ciszy, którą uznawaliśmy za normalność, do słów, których nigdy sobie nie powiedzieliśmy. Bo prawdziwa tajemnica tej historii nie zaczęła się w łóżku z kimś innym. Zaczęła się znacznie wcześniej, w miejscu, które oboje przez lata omijaliśmy milczeniem. Przez kolejne dni zacząłem zauważać rzeczy, które wcześniej były dla mnie niewidoczne, jakby moje życie nagle zmieniło ostrość. Nie były to wielkie znaki ani dramatyczne gesty, raczej drobiazgi, sposób, w jaki odkładała kubek nie tam, gdzie zawsze, tylko bliżej krawędzi blatu, jakby nie planowała już wracać do tego miejsca. Albo to, że przestała poprawiać koc na kanapie, choć przez lata robiła to niemal odruchowo. Małe zaniedbania, które same w sobie nic nie znaczą, ale razem zaczynają tworzyć mapę czyjegoś wewnętrznego odejścia. Zrozumiałem, że jej zdrada nie była impulsem, była decyzją, a decyzje rodzą się długo, w ciszy, w głowie, która już nie liczy się z obecnością drugiej osoby. To mnie bolało bardziej niż sam fakt niewierności, bo impulsy można wybaczyć, można je wytłumaczyć słabością chwili. Decyzje są znacznie trudniejsze do uniesienia. One mówią, że ktoś zdążył ułożyć sobie świat bez ciebie, zanim jeszcze znalazł odwagę, by cię o tym poinformować. Próbowałem rozmawiać. Ostrożnie, jakby każde pytanie mogło rozbić coś kruchego, co jeszcze między nami istniało. Pytałem nie wprost, omijając słowo zdrada, jakby ono było tylko skrótem myślowym, a nie sednem problemu. Chciałem wiedzieć, kiedy poczuła, że coś się zmienia. Co było pierwsze, samotność czy ktoś trzeci? Ale ona odpowiadała ogólnikami, spokojnie, z dystansem, jak ktoś, kto zamknął już drzwi i teraz tłumaczy, dlaczego nie ma sensu do nich pukać. Najbardziej uderzyło mnie to, że w jej odpowiedziach nie było oskarżeń. Nie mówiła, że ją zaniedbałem. Nie wypominała mi błędów. Nie budowała narracji, w której to ja byłem winny. To powinno było mnie uspokoić, a tymczasem wywoływało jeszcze większy niepokój. Bo jeśli nie byłem przyczyną, to znaczyło, że nie byłem też częścią rozwiązania, że jej decyzja zapadła w przestrzeni, do której nie miałem dostępu. Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy w ciszy, zapytałem ją wprost, czy ten romans coś dla niej znaczył. Zawahała się tylko na moment, ledwie zauważalnie, ale ja już nauczyłem się wychwytywać takie pauzy. Powiedziała, że nie chodziło o niego. To zdanie zawisło w powietrzu, ciężkie od znaczeń. Nie chodziło o niego, czyli o kogo? O nią samą, o życie, którego nie przeżyła, o wersję siebie, którą zgubiła gdzieś po drodze. Od tego momentu zacząłem rozumieć, że zdrada była dla niej językiem, próbą powiedzenia czegoś, czego nie potrafiła nazwać wprost. Jakby brakowało jej słów na opisanie własnej pustki, więc użyła czynu, który miał wagę i konsekwencje, tylko że ten czyn dotknął mnie, a nie rozwiązał jej problem. Byłem ofiarą komunikatu, który nigdy nie był do mnie skierowany. Zacząłem też inaczej patrzeć na nasze wspólne lata, na momenty, które uznawałem za stabilne, a które być może były tylko wygodne. Zrozumiałem, że cisza między nami nie zawsze była spokojem. Czasem była rezygnacją, A ja, zajęty codziennością, brałem ją za dojrzałość, za brak konfliktów, za znak, że wszystko jest w porządku. Dopiero teraz dotarło do mnie, jak łatwo pomylić brak hałasu z harmonią. Najtrudniejsze było poczucie, że zdrada, do której się przyznała, była dla niej ulgą. Jakby wreszcie zrobiła coś, co przerwało długie trwanie w zawieszeniu. Jakby ten akt był krokiem w stronę siebie, a nie odejściem ode mnie. Ta myśl bolała bardziej niż obraz jej z kimś innym, bo oznaczała, że nasze małżeństwo przestało być dla niej przestrzenią, w której mogła oddychać. Coraz częściej łapałem się na tym, że zastanawiam się nie nad tym, czy mogę jej wybaczyć, ale czy w ogóle wiem, kim ona jest. Czy kiedykolwiek wiedziałem? Może przez lata żyłem obok osoby, która stopniowo znikała, a ja zauważyłem to dopiero wtedy, gdy zniknięcie przybrało formę zdrady. To było najtrudniejsze do zaakceptowania, że zdrada nie była nagłym zerwaniem, ale logicznym finałem procesu, którego nie chciałem widzieć. Jednej nocy obudziłem się i zrozumiałem coś jeszcze, że jej wyznanie, choć bolesne, było w pewnym sensie uczciwe. Nie dlatego, że powiedziała prawdę, ale dlatego, że powiedziała ją w momencie, gdy była już gotowa ponieść jej konsekwencje. Pytanie brzmiało tylko jedno. Czy ja byłem gotów usłyszeć całość? Bo coraz wyraźniej czułem, że to, co mi powiedziała, było jedynie fragmentem większej historii. Historii, w której zdrada była tylko jednym z rozdziałów, a nie jej sednem. I wtedy po raz pierwszy przyszła mi do głowy myśl, która mnie przeraziła, że być może największym kłamstwem w tej historii nie była zdrada, że było nim to, jak długo oboje udawaliśmy, że jesteśmy tą samą parą, którą byliśmy kiedyś. A jeśli tak, to prawda, którą miała mi jeszcze do powiedzenia, mogła być znacznie trudniejsza do przyjęcia niż samo wyznanie niewierności. Tamta myśl nie dawała mi spokoju. Wracała w najmniej oczekiwanych momentach, gdy myłem naczynia, gdy stałem w korku, gdy budziłem się w środku nocy z poczuciem, że coś ważnego umyka mi tuż przed zaśnięciem. Coraz wyraźniej czułem, że zdrada była tylko powierzchnią, jak cienka warstwa lodu, pod którą kryje się znacznie głębsza woda. I że jeśli spróbuję przejść po niej, skupiając się wyłącznie na tym jednym fakcie, Mogę nigdy nie dotrzeć do sedna. Zacząłem więc wracać pamięcią do jej przeszłości, do historii, które znałem tylko fragmentami, jakby opowiadała je zawsze w skróconej wersji, bez szczegółów, bez emocji. Wiedziałem, gdzie dorastała, znałem nazwę szkoły, wiedziałem, czym zajmowała się przed naszym poznaniem, ale im dłużej o tym myślałem, tym bardziej uświadamiałem sobie, że znałem te fakty jak dane z formularza, a nie jak czyjąś opowieść. Nigdy nie pytałem, co wtedy czuła, a ona nigdy nie mówiła sama z siebie. Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy naprzeciwko siebie w salonie, cisza była tak gęsta, że niemal słyszalna. Zdecydowałem się zapytać o coś, co wydawało się niezwiązane ze zdradą, ale w moim odczuciu było kluczem do wszystkiego. Zapytałem, kiedy ostatni raz czuła, że żyje naprawdę, a nie tylko funkcjonuje. Spojrzała na mnie zaskoczona, jakby to pytanie dotknęło miejsca, którego nikt dawno nie odwiedzał. Przez chwilę milczała, a ja po raz pierwszy zobaczyłem w jej oczach coś, czego wcześniej tam nie było. Lęk, ale nie przed mną, przed odpowiedzią. Powiedziała, że nie wie, że to uczucie nie znika nagle, tylko rozmywa się powoli, aż w końcu przestajesz zauważać jego brak. I wtedy zrozumiałem, że jej zdrada nie była buntem przeciwko mnie, ale desperacką próbą sprawdzenia, czy jeszcze potrafi coś poczuć. To nie usprawiedliwiało jej czynu, ale nadawało mu sens, który był znacznie trudniejszy do udźwignięcia niż prosty schemat winy i kary. Coraz częściej dochodziło do mnie, że przez lata oboje unikaliśmy niewygodnych rozmów. Ja, bo bałem się, że zakwestionują stabilność, którą tak ceniłem. Ona, bo bała się, że jeśli zacznie mówić, nie będzie już odwrotu. Zdrada stała się więc skrótem, brutalnym, ale jednoznacznym komunikatem, którego nie dało się zignorować. Tyle, że ten komunikat był skierowany bardziej do niej samej niż do mnie. Zacząłem dostrzegać, jak bardzo różniło się nasze tempo przeżywania tej samej historii. Ja wciąż byłem na etapie zrozumienia, ona już była w etapie decyzji. I ta różnica sprawiała, że każde nasze spotkanie było jak rozmowa dwóch osób stojących po przeciwnych stronach rzeki. Słyszeliśmy się, ale nie mogliśmy do siebie dotrzeć. Pewnej nocy, gdy nie mogłem zasnąć, wstałem i przeszedłem się po mieszkaniu. Dotykałem ścian, mebli, przedmiotów, które zbieraliśmy latami, jakby były dowodem na to, że to życie naprawdę istniało. I wtedy dotarło do mnie coś jeszcze, że przez długi czas wierzyłem, iż miłość polega na trwaniu, na obecności, na nieodchodzeniu.
A ona potrzebowała czegoś innego, potwierdzenia, że wciąż jest kimś więcej niż rolą, którą odgrywała dzień po dniu. Ta myśl nie przyniosła mi ulgi, przyniosła smutek innego rodzaju, taki, który nie krzyczy, tylko cicho osiada w środku i zostaje na długo. Zrozumiałem, że niezależnie od tego, co stanie się dalej, nic już nie wróci do dawnego kształtu, bo prawda, nawet ta wypowiedziana częściowo, zmienia wszystko, a ja wciąż nie znałem jej całej. Następnego dnia powiedziała mi coś, co ostatecznie potwierdziło moje przypuszczenia. Powiedziała, że zdrada była łatwiejsza niż rozmowa, której bała się od lat. I wtedy dotarło do mnie, że to nie niewierność była największym problemem naszego małżeństwa. Problemem była cisza, którą oboje pielęgnowaliśmy, wierząc, że chroni nas przed bólem. Tymczasem ona tylko go odraczała. W tym momencie zrozumiałem, że jeśli mamy jeszcze jakąkolwiek szansę nie na powrót do tego, co było, ale na uczciwe zakończenie tej historii, muszę usłyszeć wszystko. Nawet jeśli ta prawda okaże się cięższa niż zdrada. Bo największym ciężarem okazało się nie to, że mnie zdradziła. Największym było to, że przez lata żyliśmy obok siebie, nie widząc, jak bardzo się od siebie oddalamy. I właśnie wtedy poczułem, że zbliżamy się do momentu, w którym nie da się już niczego zatrzymać ani złagodzić. Do chwili, w której padną słowa, po których nie ma już powrotu do wygodnych półprawd. I wiedziałem, że następna rozmowa nie będzie o zdradzie, będzie o nas, o tym, kim byliśmy i o tym, kim nigdy już nie będziemy. Usiedliśmy naprzeciwko siebie, bez umowy, bez zapowiedzi, jakby to miejsce i ta chwila same zdecydowały, że dalej już nie da się uciekać. Nie było w tym napięcia znanego z kłótni, ani dramatyzmu, który zwykle poprzedza ostateczne rozmowy. Była cisza innego rodzaju, dojrzała, ciężka, ale uczciwa. Taka, w której każde słowo waży więcej, bo nie ma już niczego, co trzeba udawać. Poprosiłem ją, żeby powiedziała mi wszystko, nie o zdradzie, o sobie, o tym, co działo się w niej przez te lata, gdy ja byłem obok i jednocześnie gdzieś indziej. Przez dłuższą chwilę milczała, a ja po raz pierwszy nie próbowałem tej ciszy wypełniać. Zrozumiałem, że jeśli teraz jej przerwę, wrócimy do starego schematu, do półzdań, niedopowiedzeń, wygodnych skrótów. Zaczęła mówić powoli, jakby każde zdanie musiało najpierw znaleźć w niej miejsce.
Powiedziała, że przez długi czas nie umiała nazwać tego, co czuje, że nie było jednego momentu, jednego zdarzenia, jednego powodu, raczej stopniowe zanikanie siebie, uczucie, że staje się przezroczysta we własnym życiu, że pełni rolę żony, partnerki, dorosłej kobiety, ale coraz rzadziej czuje, że jest sobą. Słuchałem i po raz pierwszy od dawna nie próbowałem analizować, oceniać ani bronić się przed tym, co słyszę. Zrozumiałem, że to nie jest oskarżenie. To była spowiedź kogoś, kto zbyt długo milczał. Powiedziała, że zdrada była momentem, w którym poczuła, że jeszcze potrafi coś wybrać, nawet jeśli ten wybór był błędny, nawet jeśli zranił mnie najbardziej. Wtedy dotarło do mnie to, czego wcześniej nie chciałem przyjąć. Jej wyznanie nie było aktem skruchy, było aktem odwagi, nie tej romantycznej, filmowej, ale trudnej, niewygodnej odwagi przyznania się do tego, że nasze wspólne życie przestało być dla niej miejscem, w którym mogła oddychać. A ja, słuchając jej, musiałem zmierzyć się z własną prawdą, że przez lata myliłem spokój z bliskością. Nie było w tej rozmowie wielkich deklaracji ani dramatycznych decyzji. Nie powiedzieliśmy sobie, co będzie dalej. Nie padły słowa o rozstaniu ani o walce o związek. Było tylko zrozumienie, że stoimy w miejscu, z którego nie da się wrócić do dawnej wersji nas i że cokolwiek wybierzemy, będzie to zupełnie nowa droga, a nie kontynuacja starej. Kiedy skończyła mówić, poczułem coś, czego się nie spodziewałem, nie ulgę, nie złość, tylko smutek zmieszany z wdzięcznością. Smutek za tym, co przegapiliśmy, i wdzięczność za to, że prawda, nawet spóźniona, w końcu została wypowiedziana. Zrozumiałem, że zdrada była tylko sygnałem, najgłośniejszym z możliwych, ale prawdziwa strata wydarzyła się znacznie wcześniej, w latach, które przeżyliśmy obok siebie, nie widząc, jak bardzo się mijamy. Tamtego wieczoru poszedłem spać sam, choć byliśmy pod jednym dachem. I po raz pierwszy ta samotność nie była karą, była przestrzenią do myślenia, do zadania sobie pytania, którego wcześniej się bałem. Czy potrafię być z kimś, kto odważył się powiedzieć prawdę, nawet jeśli ta prawda burzy wszystko? I czy potrafię być szczery wobec samego siebie, bez zasłaniania się rolą skrzywdzonego? Nie wiem, jak potoczyła się nasza historia później.
Nie dlatego, że nie chcę powiedzieć, ale dlatego, że nie każda opowieść potrzebuje jednoznacznego zakończenia. Czasem sens kryje się nie w decyzjach, ale w momentach przebudzenia. W tej jednej chwili, gdy przestajesz pytać, kto zawinił, a zaczynasz rozumieć, co naprawdę się wydarzyło. Zrozumiałem, że najbardziej boli nie zdrada sama w sobie. Boli świadomość, że można żyć z kimś latami, a mimo to nie znać jego najcichszego krzyku. I że prawda, nawet wypowiedziana zbyt późno, wciąż ma wartość, bo daje szansę, by już nigdy nie mylić ciszy z miłością.